Oczywiście, że jest możliwe i powinniśmy wszyscy się zdrowo odżywiać. Co się na to składa? Po pierwsze, różnorodność produktów. Z każdej grupy produktów, warzyw, owoców, mięsa, mleka i tak dalej, i tak dalej, po trochu. Jak mamy kłopoty z nadwagą, więcej warzyw, bo warzywa nie mają prawie kalorii, w związku z czym tu można się najeść, a kalorie nie ma, jest bardzo korzystne. Do tego, żeby być zdrowym, trzeba jeszcze dużo pić i się ruszać.
Problem jest złożony, dlatego że żeby docierać do konsumentów, kształtować ich nawyki, tak naprawdę trzeba docierać bardzo różnymi kanałami. Jeśli chodzi o osoby dorosłe, wybierać takie kanały, na przykład internet, które są najczęściej przez te osoby stosowane. Myślę, że są dwie takie podstawowe drogi. To są rodziny i rodzice w ogóle, dlatego że przede wszystkim od mamy i od taty dziecko powinno się dowiedzieć, co jest zdrowe, dlatego że wtedy mamy większą pewność, że dziecko czegoś po prostu odmówi, nie zje, kiedy jest na przykład w przedszkolu czy w szkole. Albo też po prostu będzie jasno komunikowało, tak, co jest zdrowe i ono tak naprawdę promowało tę zdrową żywność. Natomiast drugim takim odbiorcą tej, tej informacji, edukacji, no są ci, którzy odpowiadają za to, co się w tych stołówkach serwuje.
Edukacją zdrowotną zajmujemy się już od wielu lat. Tak naprawdę wprowadziliśmy do szkoły wiele zmian, żeby osiągnąć jak najlepsze efekty. Początkowo, kiedy ograniczyliśmy sprzedaż pewnych produktów w naszej szkolnej kawiarence, dzieci próbowały naciskać na panie, które sprzedawały tam. Natomiast po pewnym czasie, kiedy poznawały, jak te produkty wpływają na, na jakość ich życia, na ich wygląd, na ich cerę, na samopoczucie, próbują pomaleńku tak przyjmować te nasze wiadomości. Prezentujemy nie tylko warsztaty dotyczące przygotowywania posiłków, ich wartości odżywczych, ale przede wszystkim stawiamy na zdrowy styl życia.
Naszą rolą, naszą, czyli mediów, jest przede wszystkim informowanie. To znaczy informowanie z jednej strony o nieprawidłowościach, które mogą się pojawiać, o złych trendach, o naszych złych przyzwyczajeniach, o których alarmują czy to specjaliści, czy to lekarze, czy to ministerstwo. Z drugiej strony możemy też informować o kampaniach, które są podejmowane przez najróżniejsze podmioty. Jesteśmy w stanie przestrzec może przed podejmowaniem no, nierozsądnych decyzji co do naszego żywienia.
Przeciętna polska rodzina może się zdrowo odżywiać. Oczywiście wymaga to wprowadzenia pewnych zmian w sposobie żywienia w tej rodzinie. Podstawową rzeczą to jest rezygnacja z produktów wysoko przetworzonych, z produktów, które zawierają dużo cukru, tłuszczu oraz ograniczenie także nabiału i ograniczenie mięsa. Oczywiście nie kupujemy pewnych produktów, czyli nie rezygnujemy z chipsów, z Coca-Coli, z produktów przetworzonych.
Zaczynamy od tego, żeby poszukać na rynku swoim lokalnym rolników, którzy będą nam dostarczać oczywiście produkty. Powstała strona Lokalna Żywność, na której można sobie znaleźć dostawców. W Warszawie to oczywiście jest z tym łatwiej, dlatego że jest to biobazar i tutaj produkty są jakby wszystkie dostępne. Z kolei w mniejszych miejscowościach, oczywiście jeżeli chodzi o warzywa i owoce, to większość ludzi teraz zaczyna wracać do działkowania. Jeżeli chcemy kupować warzywa i owoce ekologiczne, tym samym decydujemy się na pewnego rodzaju jakość. Wiemy, że te produkty są zdrowe, zostały, domniemamy, że zostały oczywiście zrobione bez nawo- wyprodukowane bez nawozów, bez pestycydów, ale po prostu tych produktów jest mniej. Oczywiście rolnik musi je sprzedawać drożej.